Witam Państwa. Nazywam się Alina Kuryłowicz, jestem lekarzem, internistą, endokrynologiem i diabetologiem od ponad dziesięciu lat, zajmującym się diagnostyką i leczeniem chorych na otyłość. Tutaj, w Instytucie Medycyny Doświadczalnej i Klinicznej Polskiej Akademii Nauk, e, pracuję w Zakładzie Epigenetyki Człowieka, gdzie prowadzę badania dotyczące molekularnych podstaw rozwoju otyłości. Ale dziś wyjątkowo nie będę mówić o otyłości, ani o jej diagnostyce, ani o jej leczeniu, ani o jej podstawach molekularnych, choć do tego wykładu zainspirowały mnie rozmowy z chorymi na otyłość. Okazuje się bowiem, że w momencie, kiedy zmieniają oni swój sposób odżywiania, zaczynają jeść racjonalnie, regularnie i uważają na to, co jedzą, to zmienia się ich sposób myślenia. I nie chodzi tylko o funkcje poznawcze, czyli o to, jak kojarzą, jak zapamiętują, ale również chodzi o ich nastrój. Czują się po prostu lepiej. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to, co jemy, ma wpływ na nasze myślenie? O tym będę mówiła w trakcie dzisiejszego mini wykładu. Jak pewnie Państwo pamiętacie z dalekiej przeszłości, z czasów szkoły podstawowej, gimnazjum, liceum, nasz mózg to taki narząd, który nie śpi, nie zna spoczynku. Pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Żeby tak intensywnie funkcjonować, potrzebuje dobrego paliwa. Przez analogię do samochodu, na którego eksploatację ma wpływ to, jakiego paliwa używamy. I to taki najprostszy wymiar związku pomiędzy jedzeniem a myśleniem. Jeżeli spożywamy substancje potencjalnie toksyczne, to one docierają do naszego mózgu i tam sieją spustoszenie. Jak to się odbywa? Jeżeli jemy żywność przetworzoną, a co to jest żywność przetworzona? Tak najprościej zidentyfikować ją na przykład po bardzo długim terminie przydatności do spożycia albo po podejrzanym, nienaturalnym kolorze, smaku lub zapachu. Taka żywność zawiera potencjalnie toksyczne substancje, które powodują w naszym mózgu, ale i w innych tkankach powstawanie wolnych rodników, bardzo reaktywnych cząsteczek, które uszkadzają komórki. Przez to myślimy gorzej, czujemy się gorzej. Inaczej, jeżeli spożywamy żywność nisko przetworzoną, prostą, naturalną, bogatą w antyoksydanty, czyli pochłaniacze wolnych rodników, takie jak zawarte w warzywach czy owocach, my chronimy swój mózg i pozwalamy mu dobrze funkcjonować. Także pierwszy taki bezpośredni związek pożywienia z jakością myślenia dotyczy tego, co jemy.
Nie bez znaczenia jest również, jak my składniki energetyczne, czyli paliwo, naszemu mózgowi dostarczamy. Najłatwiej wytłumaczyć to na przykładzie glukozy. Glukoza to ten taki podstawowy napęd, podstawowe paliwo, z którego korzysta nasz mózg. Jeżeli my tej glukozy dostarczamy mu w odpowiednich momentach, wtedy kiedy on jej naprawdę potrzebuje, wtedy mózg odpowiada tak jak trzeba. Aktywuje te swoje części, fragmenty kory mózgowej, które odpowiadają za działanie, za aktywność. I tak się dzieje na przykład, jeżeli zjemy coś słodkiego. Batonik przed ważnym testem, rozmową kwalifikacyjną, egzaminem ustnym, biegiem na sto metrów. W tym momencie nasz mózg dostanie jasny sygnał. Masz działać, masz być aktywny i przekłada się to na dobry wynik na egzaminie, w trakcie rozmowy, w trakcie biegu na sto metrów. Niestety, jeżeli nie kontrolujemy tego, kiedy dostarczamy naszemu mózgowi glukozę, albo dostarczamy tej glukozy nieustannie, bez przerw, bez powodu, to nasz mózg zaczyna działać trochę inaczej. W pewnym sensie się rozleniwia i przestaje pobudzać te fragmenty odpowiedzialne za działanie i aktywność, a zaczyna pobudzać tylko te fragmenty, które są odpowiedzialne za odczuwanie przyjemności. I zamiast działać, daje naszemu ciału inny sygnał. Daj mi więcej, chcę więcej glukozy. Ten mechanizm uzależnienia od jedzenia, uzależnienia od słodyczy obserwuje się aż u czterdziestu procent chorych na otyłość. I w ten mechanizm uderzają współczesne leki stosowane w leczeniu otyłości, takie jak mieszanka bupropionu z naltreksonem. Dwóch leków stosowanych w terapii uzależnień, bardzo skutecznych w przerwaniu błędnego koła uzależnienia od słodyczy i pomagających schudnąć chorym na otyłość. Ale obiecałam, że nie będę mówić o otyłości dzisiaj. Skupmy się na tym, jak nasze pożywienie wpływa na pracę mózgu. Już wiemy, że ma znaczenie jakość, ma znaczenie ilość i ma znaczenie czas, w którym dostarczamy naszemu mózgowi pożywienia. Jest jeszcze jeden aspekt, o którym musimy pamiętać, że ten wpływ pożywienia na funkcjonowanie mózgu nie zawsze jest bezpośredni, ponieważ my w naszym przewodzie pokarmowym mamy pośredników. Te, ci pośrednicy to mikrobiom, czyli zamieszkujące jelita bakterie. Tych bakterii są miliony. Uważa się, że ich D N A jest znacznie dłuższe niż to, które niż występuje w organizmie człowieka. Istnieje nawet teoria spiskowa mówiąca, że to mikrobiom rządzi człowiekiem, bo przez wydzielane substancje decyduje o tym, jak działamy, jak się zachowujemy, a my, ludzie, jesteśmy de facto tylko hotelem dla naszych mikrobów. To jest oczywiście teoria science fiction, ale prawdą jest, że to, w jaki sposób mikrobiom, czyli bakterie, przerobią dostarczane mu składniki pokarmowe ma wpływ na to, jak funkcjonujemy, a my jesteśmy w stanie wpłynąć na skład mikrobiomu przez to, co jemy. Jeżeli jemy substancje, które będą dla mikrobiomu toksyczne, to dojdzie do eliminacji pewnych szczepów, które mogą, bakterii, które mogą być dla nas potencjalnie pożyteczne. Jeżeli zadbamy na, o nasz mikrobiom, spożywając na przykład probiotyki, w ten sposób możemy o nasz, o, zadbać nie tylko o bakterie, ale również o nasze funkcjonowanie. Takim bardzo dobrym przykładem jest produkcja serotoniny. Serotonina, jak pewnie Państwo wiecie, to hormon szczęścia. Hormon, dzięki któremu z, czujemy się lepiej. Właściwie nie tyle co hormon, ale neuroprzekaźnik. Jego dobre stężenia w synapsach sprawiają, że mamy dobry nastrój, nie jesteśmy depresyjni, nie mamy zaburzeń, takich zaburzeń lękowych. Dość powiedzieć, że dziewięćdziesiąt pięć procent serotoniny w organizmie człowieka jest produkowanych w jelitach, bo serotoniny nie znajdziemy w pożywieniu, znajdziemy w niej prekursor, jakim jest tryptofan. Tryptofan znajdziemy w takich składnikach pokarmowych, które można by tak naprawdę utożsamić ze zdrową dietą, czyli w warzywach, owocach, orzechach, mięsie tłustych ryb morskich, w olejach roślinnych, a także w czekoladzie. Z tego tryptofanu zawartego w diecie bakterie produkują serotoninę. Ta serotonina wchłaniana jest do krwiobiegu, pobudza również zakończenia nerwowe w jelicie. Udowodniono, że populacje spożywające dietę bogatą w tryptofan, taką jaką jest dieta na przykład śródziemnomorska, funkcjonują znacznie lepiej mentalnie niż populacje, które odżywiają się dietą wysoko przetworzoną. I wskaźnik występowania zaburzeń depresyjnych w populacjach właśnie stosujących dietę śródziemnomorską bogatą w tryptofan jest mniej więcej o trzydzieści procent niższy niż w tych populacjach, które bazują na diecie wysoko przetworzonej. Podsumowując, to co jemy ma przemożny wpływ na nasze funkcjonowanie pod wieloma aspektami. Przede wszystkim wpływa na to, jak myślimy i jak się czujemy. W takim razie pewnie oczekujecie Państwo ode mnie, że teraz przedstawię jakąś taką prostą dietę ujednoliconą, która będzie przepisem na dobre myślenie. I tu muszę Państwa rozczarować. Takiej diety nie ma i nie będzie, ponieważ trudno sobie wyobrazić, żeby jedna dieta o ustalonym składzie była jednakowo dobra dla wszystkich ludzi na całym świecie. To, co wiemy i to, co wydaje się być bardzo dobrym rozwiązaniem, to próbowanie, testowanie różnych opcji na własnej skórze.
Wychodząc z założenia, że to, co naturalne, sprzyja dobremu myśleniu, proponuję, żeby spróbować na jakieś dwa trzy tygodnie przejść na tak zwaną dietę czystą, czyli taką, która będzie oparta przede wszystkim o produkty naturalne, jak najmniej przetworzone. Przypominam, uważamy na produkty o długim terminie przydatności do spożycia, produkty dziwnie, podejrzanie pachnące, smakujące. E, uważamy również na produkty zawierające dużo cukrów prostych, żeby nie oszukiwać, nie przyzwyczajać naszego mózgu do stałej dostawy glukozy. W trakcie tych dwóch, trzech tygodni czystej diety, prostej, opartej właśnie o takie nieprzetworzone produkty, notujmy nasze odczucia, sprawdzajmy, jak się czujemy. Może okazać się, że to jest właśnie już wystarczający krok do tego, żeby myśleć lepiej. Może się jednak okazać, że pomimo tego, że poczujecie się Państwo lepiej pod względem mentalnym, czegoś będzie Państwu w tej diecie brakować. No bo jednak mamy swoje osobiste preferencje. Wtedy warto ostrożnie, krok po kroku, produkt po produkcie wprowadzać te ulubione, wytęsknione produkty i sprawdzać za każdym razem, jak się czujecie, czy odnosicie korzyść z ich wprowadzenia do diety, czy może wręcz przeciwnie, pomimo że ulubione, nie sprzyjają one dobremu myśleniu. Życzę powodzenia.